Z nami Jarosław Pruszkowski, zawodnik naszego nowego zespołu w naszej lidze Biedronka Grudziądz. W końcu można powiedzieć, wygraliście 9-3.
No oczywiście to cieszy, pierwsze nasze zwycięstwo. Także lody zostały przełamane. Myślę, że w dalszej części ligi będzie coraz lepiej.
Jak na Beniaminka, no, prezentujecie się naprawdę bardzo dobrze, no jednak troszeczkę z całą sytuację w grupie pokrzyżował wam los. No, trafiliście do naprawdę piekielnie trudnej grupy, no, gdzie będzie ciężko wyjść tutaj i walczyć o tą pierwszą ligę.
No, zdajemy sobie sprawę, że to jest bardzo silna grupa. Celem naszym było miejsce w drugiej lidze, także nie mieliśmy apetytów na pierwszą ligę, na początek druga liga. Myślę, że taki cel po prostu.
W ogóle jak do tego doszło, że zdecydowaliście się u nas zagrać? Czy ktoś tutaj obserwował naszą ligę, czy to po prostu już prędzej myśleliście o tym?
Myśleliśmy prędzej o tym, żeby zagrać tutaj w Stalex Liga. Generalnie to takim naszym promotorem to kierownik jest naszej drużyny, pan Robert Kuźmak. Także myślę, że to jemu zawdzięczamy tutaj grę w tej Stalex Lidze.
Jak ogólnie oceniacie poziom naszych rozgrywek? Czy jesteście zaskoczeni może tutaj dużą ilością drużyn, no bo to naprawdę w tym roku to jest rekordowa ilość i ciężko będzie tą ilość zespołów właśnie pobić w następnych latach, ale no, co tak was tutaj najbardziej, że tak powiem, na ten moment zaskoczyło?
No, kilka drużyn na pewno te, które z pierwszych miejsc dolosowywane były, także to są bardzo mocne drużyny i myślę, że te drużyny, no z nimi na pewno się cieszę. Są też drużyny słabe, także myślę, że powalczyć możemy z każdym, ale na dzień dzisiejszy no nasza gra myślę, że będzie wyglądała coraz lepiej, także powalczymy. Na pewno będziemy starali się grać coraz lepiej, a poziom w lidze uważam, że jest wysoki.
Dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia w następnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo.